Cześć, dzień dobry, siemaneczko, witam Was w kolejnym odcinku prosto z plaży. Następny dzień uganiania się za złotem, srebrem i monetami. Mam nadzieję, że fanty dopiszą, trzymajcie kciuki i zapraszam Was na film. Mamy pierwszy sygnał. 19, może być 10 centów, a może być eurus. Tu jest. 10 centów na początek, także niski start, ale nie start jest ważny, a efekt końcowy. <laughs> Bardzo wysoki sygnał. Aluminium. Następne. Jakaś rura zgnieciona. Po chwili posłuchy mamy sygnał. Najprawdopodobniej 2 eurocenty, ale zmaltretowany totalnie przez sól i przez piasek. Zgarnąłem. W końcu chyba będzie kaska. Jest eurus. Kurde ludzie. Patrzcie. Przeszedłem prawie połowę plaży po tej stronie molo i totalnie nic. Z 30 centów mam w torbie i to jest eurus pierwszy dzisiaj. To może się rozwiąże ten woreczek. Jeszcze trochę przede mną, więc może jeszcze coś powpada. Ale bieda jest totalna na razie. No i mamy sygnalik na kolejnego eurusa. Wypadło 50 centów. Macie, w piasku leży. Kolejny fajny sygnał namierzony. Jest moneta. Ale zajechana. Zobaczcie, jaki czerwony 1 euro. Trochę tu leżała, tym bardziej, że fale zdjęły piasek. Jeszcze było głębiej. Dziś wracam na tarczy. No niestety, mam tam z 3, może 4 euro, nie więcej. Sporo śmieci. No i to wszystko. No i to wszystko wyszło, zbieram się. Jutro wracam tu ponownie, czyli za chwilę zobaczycie dalszą część. Resztę tej plaży tam aż do samego klifu. No i później, jeżeli czas pozwoli, oczywiście to skoczę na drugą stronę molo. I tyle w sumie. Także oglądajcie dalej, zobaczcie, co jeszcze udało mi się znaleźć. A teraz ja się zwijam do domu. Drugi dzień, słońce trochę wyżej, więc mogę w końcu się do Was włączyć. Słuchajcie, przeszedłem resztę tamtej plaży, nic totalnie nie znalazłem do samego końca i jestem po drugiej stronie molo i zaczynam tą stronę plaży. Jak widzicie, no plaża jest dość spora, dość długa, więc zaczynamy zabawę. Pierwszy sygnał, 20, taki konkretny. No i zaczynamy od jedynki, zaczynamy od 1 euro. Sygnał 16, może pierwsza dwójka dzisiaj wpadnie.
Płytko. Nie mam tego pinpointera cholernego, jest. Świeżyna, patrzcie. Dwójeczka. <laughs> No dobrze. Fajnie. To mnie cieszy. W końcu jakaś dwójka. Może się rozwiąże ten worek, bo na razie to jest, no, lepiej niż ostatnio, ale wiecie, mogło być jeszcze lepiej. Teraz przy samym wyjściu, tak jak widzicie, trafiło mi się takie kółeczko. No to jest jakiś taki okrągły karabinczyk, powiedzmy. Zapięcie takie do czegoś. Patrzcie, przeszedłem, machałem z tamtej strony detektorem i tu nie wypatrzyłem. Znaczy nie wypatrzyłem, <laughs> no nie trafiłem. Jest. No i mam. Jest 1 euro. No słuchajcie, delikatny sygnał, dziesiąteczka. No i patrzcie na to. Jak się błyszczy. Jakie kamienie. <laughs> No, sitko rzucimy. No nie sądzę, żeby to było srebro. Jest to zwykły szajs metal. Nawet zatyczkę ma założoną. No ale wygląda przepięknie, normalnie jak milion dolarów. <laughs> No fajnie, fajne trafienie. Ale się błyszczą szkiełka. Szkoda tylko, że nieprawdziwe. Dobra, szukamy dalej. Widzicie? Długopisy też można trafiać. To nawet nie długopis jest. To jest ołówek. To jest ołówek do szkicowania, taki z wymiennymi wkładami. Cie kurcze. Faber-Castell. Nie tania firma. No fajnie. Ciekawe, ciekawe trafienie. No tego jeszcze nie miałem. 13. Skaczący. 14. Tak, 13. 14. Kapsel będzie, nie? No bo to jest... Powinien być kapsel, no. <laughs> O, nie kapsel. <laughs> Oho. <laughs> To nie jest kapsel, patrzcie. To nie jest kapsel. Słoneczka dajcie. <laughs> Haha, jest. Obrączka. Jaka ładna. Jest jakiś grawer. Ale trafienie. Jest jakaś data z grawerem, 2000 rok. Jakieś imię jest. Ale piękność. <laughs> <laughs> Jest. Mamy to, mamy obrączkę, mamy kolejną obrączkę. Takie piękności. Niesamowite. Uwielbiam trafiać takie rzeczy. Haha, jest, jest, jest. Przepiękne trafienie, mówię wam. Jest imię, jest data. Fakt faktem punc nie widzę, ale to nic złego, bo to równie dobrze może być inny metal, niekoniecznie złoto. To może być jakaś tam, nie wiem, platyna, czy z czego tam robią, nie platyna. Z platyny robią też obrączki? W sumie nie wiem. No, z czegoś na pewno robią. Data jest, imię czyjeś jest. Ale się cieszę, jest! <laughs> Jest. Identyczny sygnał jak przed chwilą na obrączkę. Ej, co jest? Kawałek dalej. Od razu w sicie. No dzisiaj to jest to, co mówiłem. Najczęściej to są kapsle. Dlatego <laughs> jestem mega w szoku, nie? Że tam wyszedł, że tam wyszła taka obrączka. <laughs> Ja jestem w aucie, zaraz się będę podsumowywał. A wy patrzcie, co dla was mam. I Kopciuch Śmierdziuch pojechał. Zostawił kupę sadzy. Ale fajny stary pociąg. Dobra, rozpakowuję się z tymi rzeczami i już wam pokazuję, co się udało znaleźć. Jestem gotowy, wszystko ułożyłem. Patrzcie. To jest wszystko, co znalazłem. Tu mamy jakieś te dwu-, jednocentówki, kaska, jakieś pierdoły, no i biżuteria. Coś nam się naciupało tego wszystkiego jeszcze, także nie jest źle. Zacznijmy od kasy. Mamy jedną, jedyną dwójeczkę dzisiaj, nie? To jest w ogóle 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 22, 50, 23, 23, 10. Tego nie liczę, bo to i tak do śmieci pójdzie. Ołówek Faber-Castella z wkładami do pisania. To taki a la karabinczyk, kółko zamykane. Tutaj jest ruchome.
Trafiłem taki żeton do Hondy, Engine Start. Taki, <laughs> to jest do koszyka sklepowego. No i patrzcie na nasze biżuterię, nasze perełki. Mamy taki jeszcze kolczyk, którego nie widzieliście. Zwykły, żaden to nie jest to sreberko. To jest ten kolczyk, który widzieliście, który wykopałem. Piękny jest ten kolczyk, naprawdę bardzo fajny. Szkoda, że to nie srebro. Te dwie muszelki. Mamy jakieś takie zapięcie do kolczyka w kolorze złotym, dodam. To jest od stroju kąpielowego od St. Olivera. Tu mamy jeszcze od jakiejś bransoletki najprawdopodobniej. No nie patrzcie, nie mogę na tego podnieść. Taką rozgwiazdę, gwiazdeczkę. Tu mamy zapięcie od kolczyka. Śmieszne jest to, bo jest na nim punca 925, więc to jest sreberko. Małe, małe sreberko, nie? No i gwiazda naszego wieczoru to jest ta obrączka. To jest ta obrączka z grawerem, z datą, z imieniem. Jest naprawdę, naprawdę mega niesamowita. <laughs> Powiem wam, bardzo się cieszę z tej obrączki, po prostu to jest strzał, to jest strzał. Oczywiście kasa też jest fajna, nie? 23 euro, tak? Było chyba coś takiego. To też jest fajny wynik, tym bardziej, że już jest po sezonie, tak? Mamy październik. No i powiem wam, że jest nawet nieźle jak na październik, także jest cacy. <laughs> Tyle, moi drodzy, tyle będzie w tym filmie. Dziękuję, że byliście, dziękuję, że oglądaliście. Jeżeli jesteście nowi na kanale, nie zapomnijcie wcisnąć subskrypcji, wcisnąć dzwoneczka, zostawcie po sobie jakiś komentarz, łapkę w górę dla zasięgów. I tyle. A, no i oczywiście inne filmy, tak? Zapraszam Was serdecznie na magnes, zapraszam Was serdecznie na poszukiwania detektorem metali. Tymczasem ja się żegnam, trzymajcie się, do zobaczenia, cześć.